Wiele ciekawych pasji i niezwykłych talentów nie sposób dostrzec na co dzień. Niektórzy tworzą największe dzieła, pracując w ciszy. Mieszkaniec Polic w ten sposób wykonał wiele rzeźb, które można zobaczyć w kilku szczecińskich lokalach. Tadeusz Stępniewski od lat wykonuje rzeźby z metalu. Na swoim prywatnym podwórku posiada niezliczoną kolekcję figur i przedmiotów wykonanych własnoręcznie z przetopionego materiału. Niektóre powstają na zamówienie firm lub osób prywatnych, a inne z czystej pasji do tworzenia.
Zaczęło się od tego, że zacząłem rzeźbić do cepeli, takie rzeźby w drewnie, ludowe, no ale potem przeszedłem do tych rzeźb takich z metalu. No i tu przygotowuję te rzeźby, co tutaj widać, na wystawę, która się odbędzie no, w tym nowo wyremontowanym MOK-u, może za rok, może, no nie wiem, jak się skończy remont. To są rzeźby z metalu, a styl taki, to co mi przyjdzie do głowy, to nikogo nie naśladuję.
Przygodę z rzeźbiarstwem artysta rozpoczął w wojsku. Tam powstały pierwsze rzeźby w drewnie, które dały początek dalszego rozwoju w tym kierunku. Z biegiem przybywały kolejne wykonane nowymi technikami. Obecnie w kolekcji pana Tadeusza można znaleźć między innymi maski, rzeźby figuralne, części samochodowe, tabliczki ozdobne oraz płaskorzeźby. Na zamówienie powstały także szachy, modele okrętów czy wyposażenie restauracji. Artysta tworzy także przedmioty, które później znajdują miejsce na jego podwórku.
No to jest rzeźba, która przedstawia czterech jeźdźców apokalipsy, o jeden. To jest zaraza, tu masz wojnę, tu masz bombę ma, tu widzisz głowę Hitlera i Putina na jednym koniu jadą. Tu jest głód, no i u góry śmierć.
Ponadto kolekcja artysty jest bogata w różnego rodzaju przedmioty, takie jak obrazy czy artykuły użytku domowego, które mogą posłużyć jako inspiracja lub dodatek przy tworzeniu nowych dzieł.